Siema, siema, ja jestem NorbeQ i dzisiaj jest ze mną
Sztormek, witam was bardzo serdecznie.
I teraz wy będziecie oceniać, jakie są nasze domy. To teraz wam pokażemy, jak jest.
To może pokaż widzom, jak wygląda cały dom, tak dookoła, jak ja idę.
Mam latać czy chodzić?
Jak chcesz. Lepiej latać, tak?
To będę wam pokazywał tak. O, widzicie? Kurde, zombiaki są tam.
Moby, tak?
Mhm.
No chodź, idziemy do chaty. Nie.
Kurde. Kurde.
Ja mam miecz. Wiedźma. Nie pij miksturki, kurde.
Kurde. Zrzucać go. Na niego.
Elo. Do widzenia.
Na górze to jest?
Chyba nie.
Mm-mm.
Jest. Kri... Nie. O, zabity. Do widzenia.
O, i teraz będę wchodził w mój świat, co?
Za chwilę. No już? Robisz?
No już wchodzę. To zobaczymy się, jak już będę w moim świecie. O, właśnie tak wygląda mój świat i właśnie wczoraj zrobiłem portal i z portalu jakiś ludek do mnie weszedł, widzicie, taki jakiś.
Siema! Siema!
Nie bij go, bo on już będzie jeden na naszym świecie.
Ja go nie biję.
Kurde.
Pokaż widzom, jak on całkowicie wygląda, a nie aby głowę.
Patrzcie. Tak on wygląda, widzicie?
Nowy. Nowy.
Nowy czy kto?
Nie wiem.
I teraz ja wam będę pokazywał mój dom.
Ale ja zrobiłem te tory, wiesz?
No, musicie wpadać też na kanał Sztormeku, bo mój brat mi jeszcze pomagał.
No ja, ja jeszcze zrobiłem to dookoła tą lawę.
O, patrzcie.
Ty masz trochę lepszy świat, bo więcej i ładniejszy jest. Według mnie. Bo tory tak fajnie. Fajny dom, tak?
Mhm. Idę teraz pokazać w środku.
W środku jest taka kampa. Wczoraj wam pokazywałem. I tu można spać, jest łóżko, crafting, piec.
No. Siema.
Trzeba zamknąć drzwi. O. I idę na górę.
I pokażesz pokoje, czy...
Pokażę pokój.
To jest mój pokój, tak?
No tylko ja to wtedy tak zrobiłem te.
Wiem.
Tu nie działa te.
No szkoda, tak?
Kurde. Proszę zniszczyć. Kurde. O, tu jest dużo złota, tu jest dużo diamentów i tu dużo emeraldów.
No. Idziemy do twojego pokoju teraz, tak? I pokażemy taką mamy kuchnię na razie.
No.
Widzicie? I tutaj możemy tak.
Tu są wszystkie rzeczy, tylko Sztormek tutaj włożył rzeczy niektóre.
Pokaż widzom, co ja robię. Aha. Nie! Co ty robisz, człowieku? Ej! <laughs> Nie ma tak.
<laughs>
Ej, bawimy się teraz? Pokażemy widzom, jak się bawimy?
Ja strzelę w smoka. Pa, jak strzelam w smoka.
<laughs> No widzę.
Strzeliłem w smoka, pa! Zabiłem smoka.
Też go szczeliłem.
Teraz pokażę wam mój pokój. U mnie działają.
Co to za Steve? Co to jest za Steve?
Steve'a zabiłem. <laughs>
No, no, no. Łe.
Zobaczcie se, ile tu jest staków. 4 staki. I czasami arbuza się zostanie, jak ktoś jest głodny.
Gdzie idziemy? A teraz gdzie idziemy?
To trzeba zniszczyć, kurde. No. Jezu. O. Kibel wam pokażę jeszcze. Takie same mamy kibeleczki. <sighs> Ja zrobiłem kibel. Zrobiłem jeszcze umywalkę i wannę. Ja zrobiłem to. Nie.
<laughs>
O nie, nie! No co ty robisz?
No nic tutaj się nie stanie. <laughs>
No nie rób, nie!
Ja nie wysadzam. Czy chciałem ci się bawić. Idziemy na dwór?
No tylko zrobię na życie.
Dobra, już nie robię tak.
Raczej
Kra, nie. Kurde, zbroję chcę ubrać.
na
Zbroję chcę ubrać.
ok.
Mam już. Mam.
Przygodowy.
Ja strzał nie mam.
A
Co?
już.
A czemu nie możesz mi pożyczyć? Dobra, biorę.
Czemu ty masz tak dużo staków TNT? Ja powinien tyle mieć, bo jestem z TNT.
No i co? Ale gdzie są strzały? Mam już.
Ja wezmę dużo staków też TNT. Bo ja jestem z TNT. Tyny.
Chatę sobie wysadzę.
No. Nie wysadzaj mi.
No nie wysadzam. Mam już strzałę. Hehe. Kozackie. Dawaj.
Tylko zrobię. Kurde. O. Jeszcze ostatni stak. I teraz będzie
Daj na życie.
zapalniczka.
Cicho.
O.
Zapalnika.
O. I teraz. A, nie trafił.
No bo... Tak. Gonimy się?
Ho, na solo, no ho.
Myślisz, że ty mnie pokonasz?
Ja cię bić nie mogę.
<laughs> No i bardzo fajnie.
Pokaż, czy mogę cię bić. No pokaż.
No nie bij mnie!
A bijecie?
A ja ciebie? Chodź tu. Nie, bo ty zrobiłeś na przygodowej i nie możemy siebie bić. Patrz to. I pa to, widzisz? Widzisz to? Zrobiłeś na przygodowej i nie możemy się bić.
Przygodowe? Nie. Nie przygodowe.
Na tamto.
O, przygodowe.
No i patera, teraz można. Co? E tam, bo my jesteśmy koledzy, tak? Razem. <laughs>
No, a świnie możemy bić i wszystko?
Chyba. Przygodowe, że są chyba tacy przyjaźni.
Zobaczę, czy kogoś mogę zrobić.
Ej, gdzie ten mały jest? A gdzie ten fioletowy człowiek? Co, jakiś dziwak?
A! Ej, widzieliście to? Teraz nie mogę wyjść. Pomogę?
Ej, a gdzie ty idziesz?
O kurde!
Ale gdzie ty idziesz teraz?
Nie wiem, idę zabić. O kurczaka to mogę zabić.
Ale my siebie nie możemy bić.
A jak świnię zabiję?
Ja chcę. Ja chcę zabić świnię.
Chodź tu, świnio.
Kończymy filmik, czy jeszcze nie?
Aha.
Pokaż mnie.
Zabilamy.
Do lawy wpadłem! Ratuj mnie!
Dam ci jabłko.
Ja nie mam jabłka, nic nie mam.
Tylko ja sobie
<laughs>
wyglądasz jak ząbek.
Kto?
No ty. Ej, chwila, ja już wiem chyba. Stój, bo tam wtedy pogrzebałem. O, tak, tak. Może będziemy się teraz bić. O. Teraz możemy się bić? O.
No ej!
Teraz możemy się bić. O ty, no ho.
No nie bij mnie! Kurde. No nie bij.
Chodzi do mnie.
Ale nie bijmy się.
No tylko chodzi do mnie.
Jak ja mam tu wejść?
No, stój tu.
Dziwne, co to za portfel?
Portfel. Co to jest portfel? <laughs>
Portal!
O.
Ale mi się kręci w głowie. A nie bij mnie! I teraz nie...
Ej, to moje wczoraj było.
Ej, ale nie robimy już pranków sobie, nie?
No, a chcę, a zobaczę, aby ile to bije.
O! Ła!
Ej, to dwa serca bije? No nie bije.
Nie bij mnie!
Ej, tu są one, widzisz? Tylko duże.
No.
Ja...
Ej, coś ci powiem. Nie bijemy się.
No.
Musimy być razem. Dalej strzelamy ich. Strzelamy ich.
O, zabity?
Haha.
O, zabity.
Na dwa hity chyba. Czy na hita. O, sorry. Kurde, tam było taki jakiś.
Ej, ja ci pokażę coś. Tam są...
Ja ściągnę czapkę. Znaczy hełm.
To jest złoto jakieś.
Ja idę teraz bez zbrojki. Aby buty będę miał. <laughs> Gdzie ty idziesz?
My nie możemy nic kopać. Ej, patrz tam, co to jest?
Czekaj. No ale ja zbroję ubieram.
Ej, bijemy tą świnię jakąś. Ja ją do lawy wrzucam. O kurde. O kurde. Podpaliłem. Ha, ha, ha.
<laughs> Ale ona cię bije też?
A, a. Ej, co z niej wyleciało? Dupa.
Ej, żebyśmy się nie zgubili. Chcesz stracić świat?
Ja przecież się nie zgubię, bo ja mam tam, ja tam mogę się zespełnić.
Mikrofon.
O, tam ich dużo jest.
Asiorów?
No.
Gdzie ty jesteś?
A tu! No chodź tu! Zestrzelę cię z łuku.
Tu jest.
O kurde. O kurde, patego jak się na mnie patrzy. Ale świnia, kurde, nie!
Nie! Uciekamy stąd! Do swojego świata, tak? Uciekamy?
Ej, oni się biją, widzicie?
<laughs> No, jeszcze mamy ich z łuku.
Stary nawet. O kurde.
O, dostał.
Jeden zabity.
No kurde, mi się w głowie kręci i nie mogę ich strzelać. Ja idę stąd.
A nara, ile ile to.
Elo.
Stąd i tak kiedyś tu przyjdę. I wysadzę ich. Nie wiem, to by było chyba już tyle z tego odcinka. Widzicie tego, gdzie wyszła ta lama, to lama musi teraz... Bez rąk jest? Ej, bez rąk jest! Ej, patego, bez rąk jest!
Ja go biję.
I on jest... Aha, ma ręce teraz.
Dobra, dokończymy ten filmik, tak? Fajny był filmik. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcje obowiązkowe.
Zostawcie łapkę w górę, żeby ten wieśniak miał ręce. To my się z wami żegnamy
No to życzymy wam miłego dnia.
i trzymajcie się.
Siema.
Siema.